Cześć. To zadanie rozwiązałem w czterech odcinkach. Pierwszy odcinek jest ogólnodostępny, natomiast trzy następne przykłady będą bonusami dla osób wspierających kanał. Zaczynamy. Pierwszy etap rozwiązania polega na tym, aby w wielomianie w od x znaleźć wielomian drugiego stopnia. Popatrz, jeśli wymnożysz ten wielomian przez taki wielomian, to otrzymasz wielomian drugiego stopnia. Więc podajemy przykład wielomianu drugiego stopnia, przez który będzie podzielny wielomian w od x. Wymnóżmy wyrażenie z drugiego nawiasu przez wyrażenie z pierwszego nawiasu. Wygląda to tak. X razy x odjąć 3 dodać 1 razy x odjąć 3. To się równa. Oczywiście możesz te mnożenia wykonać w pamięci, nie ma problemu, ale ładniej to wygląda, jak rozpiszemy dokładnie działanie. X razy x to x kwadrat. X razy minus 3 minus 3x. 1 razy x plus x. 1 razy minus 3 to minus 3. Redukujemy wyrazy podobne i otrzymujemy przykład, którego szukaliśmy.